Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie laptopa, do pana Mirosława się dodzwoniłem?
Tak, słucham.
W sprawie laptopa dzwonię.
Tak, słucham.
Mariusz Noreto z tej strony, zarządca firmy tutaj. Potrzebuję tego laptopa do syna do lekcji. I czy on się nada?
Mhm.
I czy on by się nadał, ten laptop?
No nadałby się, a czemu mam się nie nadać?
No, czy ma dobre tam zespoły i tak dalej, żeby się nadać. O to chodzi.
Nie, no tam to, co jest, no tam to jest opisane wszystko, nie?
Czyli Skype by tam poszedł?
W tym opisie co jest.
Żeby kamerkę włączyć?
Tak, ale to wszystko trzeba wgrać, nie, do niego, no bo to tam ja pousuwałem po prostu to, co było moje, pousuwałem z tego laptopa, nie?
A przeglądarka tam jest?
No to musi sobie też wgrać to wszystko, nie? Do laptopa.
A to skąd pobierze przeglądarkę, jak tam przeglądarki nie ma?
Chromę. No z internetu.
No ale przeglądarki nie ma, to jak on to pobierze?
Nie, no pobierze z internetu.
Ale nie ma przeglądarki, tak?
Nie, no jest przeglądarka, tylko musi to pobrać z internetu sobie.
Aha. No to jak jest przeglądarka, to pan sprawdzi, czy Skype działa. I wtedy jestem po niego. Jutro.
No tylko jeszcze o 17 mam jeszcze ktoś podjechać, więc już tam jestem umówiony na 7.
A ja bym prędzej podjechał, ja bym prędzej od niego podjechał.
No ja prędzej nie, bo ja do 16 pracuję, no niestety.
O kurde, bo...
Chyba że do pracy do mnie.
No to ja bym do pracy podjechał, bo ja siedziałem 20 lat za zabójstwo, potrzebuję Facebooka założyć i tak dalej. Dzisiaj wyszedłem. Dzisiaj z więzienia wyszedłem.
No nie wiem, ja mówię, mam klienta o 17, muszę poczekać, nie?
No ale to ja bym prędzej od niego kupił.
No nie, muszę poczekać na tamtego.
Ja bym do pana do pracy podjechał. I...
Nie, muszę poczekać na tego gościa tam.
No ale no panie, jak to poczekać, no...
Bo ja już obiecałem to.
A jak on nie kupi...
Ja już obiecałem na 17 rezerwację mam.
No panie, a jak on nie kupi, to co wtedy?
No to będzie wystawione na nowo.
Aha, no ale ja bym kupił.
Nie rozumiem, no to już mam u jednego umówionego, ja nie mogę tamtego odmówić.
A czemu pan nie może?
No nie mogę, no nie mam co dyskutować, no nie mogę po prostu.
A mnie pan może odmówić, a jego nie może, tak? Z mordercą gada.